Ale mogę zapytać polskiego prezydenta, jak podchodzi do tych rozmów, które mają się odbyć w piątek na Alasce między prezydentem Trumpem a prezydentem Putinem. Więcej w panu jest nadziei czy obaw?
Jestem z wykształcenia historykiem, jak pan redaktor wie, więc patrzę też przez pryzmat tego, co działo się w historii XX wieku i oczywiście tutaj moja emocja w stosunku do tych rozmów jest jednoznaczna. Ja widzę w Putinie zbrodniarza wojennego, który nie zatrzyma się w swoim pochodzie w walce z cywilizacją, z państwami demokratycznymi, z Zachodem, więc mam wielką nadzieję, że te rozmowy skończą się długotrwałym pokojem i takim pokojem, który zabezpieczy także interes Polski. To mnie w tych rozmowach najbardziej interesuje. Nie mam najmniejszej dozy zaufania do Putina. No i liczę, że pan prezydent Donald Trump, a więc najpotężniejszy człowiek na świecie, wskaże Putinowi taką drogę, o której mówię. W takiej jestem dzisiaj nadziei.
A propos, panie prezydencie, 3 września pan będzie w Białym Domu. Czy znalazł pan już klucz do Donalda Trumpa? To jest polityk, wszyscy o tym wiedzą, o wielkim ego. Czy pan wie, jak z nim rozmawiać?
Dwukrotnie tylko rozmawialiśmy, więc to nasze doświadczenie spotkań jeszcze w kampanii wyborczej, w czasie bezpośredniego spotkania, później w dłuższej rozmowie telefonicznej, to pokazało, że jest między nami nić porozumienia. To jest sama reakcja pana prezydenta Trumpa na moje zaprzysiężenie, zaproszenie mnie do Waszyngtonu z datą 6 września może wskazywać na to, że możemy i dla Polski, i dla Stanów Zjednoczonych, dla naszej współpracy i przyjaźni, a także mam wielką nadzieję dla Europy i dla świata zrobić wspólnie dużo dobrych rzeczy.
Czyli jest chemia, tak?